Halo, halo, widzę, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak i mamy dzisiaj 2 lutego, ja wam pokazuję nowy sklep Fortnite, ale jeszcze zatem to przypomnę, że możecie zostawić suba na tym kanale, bo brakuje naprawdę, ale to naprawdę mało do 64 tysięcy, więc kumpel, strzelaj suba, a ja oczywiście dodam tu jeszcze do znajomych 10 osób, które mnie zaprosiły i wspierają mnie z moim kodem w sklepie Zakrzak, więc jak wy chcecie mieć w znaj, ktoś z was widzę, to wpiszcie kodzik Zakrzak, zapraszajcie, a może właśnie was potwierdzę i popykamy sobie jakieś fajne gierki na streamie, czy na przykład jakiegoś wieczornego kreatywnego. Dobra, ostatnia osoba, Dawid, i lecimy do sklepu. Lecimy do sklepu. Widzę, pewnie zapytacie, czemu bez kamerki. Nie było streama wieczornego i no po prostu, tak wiecie, tak jakoś się złożyło. Tutaj kodzik Zakrzak, dziękuję wszystkim. I mamy tak, po pierwsze, powrót widzowie skinów z zestawu Lśniąca Drużyna, słuchajcie. Obczajmy, po pierwsze mamy tutaj panią Flo. Pani Flo jest, no, taką neonową babeczką naszą tutaj, taką elektryczną trochę, z mega, <laughs> mega ładną gwiazdką na plecach, totalnie kozacki skin na top model, polecam wam serdecznie. Kozak. Mamy Impulsa, no jest to to samo tak naprawdę co ta babeczka, tylko że w wersji męskiej i z innym plecakiem, taka okrągła buzia, a nie gwiazdkowa, że tak powiem. O, taka okrągła, nie gwiazdkowa. Dalej, lśniące skrzydła za 1200, bardzo droga lotnia, ale oczywiście w zestawie można kupić to taniej. Słoneczna poświata, powiem wam, że grałem dzisiaj sobie turniej tą skórką i mega przyjemnie mi się grało, więc polecam wam serdecznie. Ja jej używam, jest mega fajna. No i mamy oczywiście lśniący topór. Kilof bardzo podobny do kilofa Travisa Scotta, jak wiecie z modelu, tylko że kilof Travisa jest obsadzony diamentowi, a tutaj jest obsadzony neonami. Tak to wygląda, no i cały pakiet możecie kupić za chyba 2,5 tysiąca, jeżeli się nie mylę, zależy ile kosztuje ta skórka. No ja mam go za 2000, bo mam skóreczkę w swoim ekwipunku, więc za 2,5 tysiąca macie taki pakiet, mega, mega fajna sprawa moim zdaniem. Idąc dalej, mamy ciszę. Skinek wiadomo, taki tryhardowy, spocony, ładny przy okazji, mega, mega koks, polecam. Cichy cios, czyli jej kilofy, takie tutaj wiecie, za 500 V-Bucksów. Wyblakło czerni, jest to skórka, taka wiecie widzowie, no, czy ładna, czy nieładna, nie mnie to oceniać, no, taka ciemna, <laughs> taka ciemna po prostu. Zadziorny futrzak, czyli gruby gołąb, jak ja to na niego mówię, tutaj ze złośliwą miną. Bardzo ciekawy, piękny skin, idealny na jakieś <laughs> trollowanie. Królewski zadzior, on ma fajny dźwięk, taki, no taki królewski. Taki królewski dźwięk. Zamieć, jest to skinek swoją drogą, który jak dostał drugą edycję, to nie miał szyi, tylko samą głowę mu lewitowała. Pamiętam to jak dzisiaj, serio, piąty sezon, ale to były czasy. Oszustka, bardzo ładny tryhardowy skinek, zarówno nawet na top model, tutaj jakiś pistolet, tutaj jakaś taka sukienka, muszla na plecach, mega, mega ładnie. Opalizujący kilof, to jest mój pierwszy kilof, który kupiłem za fałdolcy moje. Widzowie, pierwszy kilof za V-Bucksy. Oj, pamiętam to jak dzisiaj, słuchajcie, pamiętam jak wszedł do sklepu i kliknąłem kup i potem się ciupało przez kilka sezonów. Emotka zaraźliwy, bardzo energiczna, nie wiem czy przypadkiem 2 dni temu jej nie było, czy 3. Punkt złamania.
Fajna emoteczka za 200, polecam. No i oczywiście swawolne podrygi, czyli nasza tutaj jedna chyba z takich fajniejszych przechodzonych emotek z fajnym bitem. Mega, mega to wygląda, mega, mega to słychać, <laughs> coś w tym stylu. Snake jest dalej w sklepie ze swoją kataną, cyk. Oczywiście pakiety się nie zmieniły, ekipa dalej ta sama, no <laughs> w sumie nowiutka, świeżutka, jak bułki normalnie w żabce z rana. <laughs> I co, widzę, jak coś kupujecie, możecie użyć mojego kodziku w sklepie Zakrzak. No kurczę, no nie trafię. Kodziku w sklepie Zakrzak, strzelcie suba na tym kanale, jeżeli oglądacie u mnie sklepy, odcinki, streamki, będzie bardzo miło, bo wiecie, taki subik to takie przypomnienie i mega pomaga rozwijać kanał. Zostawcie łapkę, wpadajcie na Discord, na Insta, zobaczcie ten odcinek po prawej. Ja wam życzę już miłego dzionka, widzę, widzimy się na streamie z gierek z widzami później, więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, elo, elo, cześć, cześć, bye, bye, siemaneczko.